Siemanko, witam serdecznie, Grześ Paweł, szybka lekcja boksu. Dzisiaj poćwiczymy podchodzenie z ciosami. Takie troszeczkę e, to będzie inne niż było wcześniej, mianowicie chodzi o to, że e, będziemy ćwiczyć to, abyśmy nie atakowali głową i podchodzili na nogach. I to ćwiczenie będzie składało się z lewy prosty, lewy prosty, prawy prosty, zaczepny lewy prosty, lewy prawy prosty. I proste ciosy, które robią największą robotę. Róbcie tak, minutę pracy na samym podchodzeniu, druga minuta pracy z ciosami, minuta przerwy. I wtedy będzie kolejna akcja, to samo, minutę same nogi, druga minuta z ciosami i minuta przerwy i to samo będzie z trzecią serią. Stoimy w pozycji bokserskiej, oczywiście pozycję bokserską już powinniście znać. Prawa ręka przy szczęce, lewa na wysokości kości policzkowej, pra- czyli prawa jest przy szczęce, przylega do ciała, żeby ona nie była za szeroko, lekko ugięte nogi. I teraz tak. Naklejacie sobie taśmę, rysujecie sobie kredą y, linię, cokolwiek wam stworzy linię. I teraz tak, pierwszy ruch to jest bum. Prawa noga, zobaczcie, stoi w miejscu, lewą przekraczam, ale to nie ma być, że ja robię szpak, tylko minimalnie bum. Nawet możecie mieć ręce na dole, bum. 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 Druga minuta to już będzie bum. Lewy prosty, zobaczcie. Stoję w pozycji bum. Minimalnie przekraczam i wracam do linii. Nie wracam nogą tutaj, tylko stoję przed i zobaczcie, tylko przekraczam tak. W ten sposób noga chodzi. Bum. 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 Druga runda będą, będzie lewy, prawy. To samo, możecie mieć ręce na dole, możecie mieć w pozycji, zobaczcie. Przekraczam, dostawiam i cofam. Raz, dwa. I cofam. Lewy, prawy. Cofam. Lewy, prawy. Cofam. Podejście, cofnięcie. Podejście, cofnięcie. I z ciosami. Raz, dwa. I cofam. Raz, dwa. I cofam. Zobaczcie. Przekraczam. Wyprowadzam lewy prosty. Dostawiam. Wyprowadzam prawy prosty. Prawa noga nie przekroczyła linii. I trzecia runda. Pozycja bokserska. Jest zaczepny. Lewy, prawy. I teraz sama noga. Raz, raz, dwa. I cofam. Raz, raz, dwa. I cofam. Raz, raz, dwa. I cofam. W pozycji raz, raz, dwa. Cofam. Raz, raz, dwa. Cofam. Prawa noga nie ma prawa przekroczyć tej oto linii. Teraz patrzcie. Lewy, lewy, prawy. Bum. Lewy, lewy, prawy. Bum. Oczywiście, żeby wam też nawyk nie szło, to, że jak zrobię akcję raz, dwa, że ja mam się cofnąć. Broń Boże. Na tym teraz polega ćwiczenie, żeby tylko ćwiczyć ten ruch, ale teoretycznie podczas walki, jeśli zrobicie raz, raz, dwa, to nie cofam się w tył, chyba że robię, robię to po to, aby przepuścić cios przeciwnika i wyjść z kontrą, ale staram się po tym lewy, lewy, prawy podczas walki, sparingu przejść do boku, zrobić kiwkę, obronę, ale nie cofać się, żeby nie było nawyku, że po każdej akcji wy robicie krok w tył. To jest na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy trening. Do zobaczenia w najbliższym czasie. Trzymajcie się, cześć!